Witaj, mam dla Ciebie dobrą informację. Jeśli musisz wycenić daną pozycję bilansową w skorygowanej cenie nabycia, to nic prostszego. Zaraz Ci wszystko omówię i przedstawię w arkuszu kalkulacyjnym sposób wyliczenia. Na wstępie powiem, iż skorygowana cena nabycia to nic innego jak zdyskontowana wartość przyszłych przepływów pieniężnych przy zastosowaniu wewnętrznej stopy zwrotu. Za kilka minut stwierdzisz, że jest to bardzo prosta definicja, którą na pewno zrozumiesz. Zapraszam. Czym jest kapitalizacja? Polega ona na tym, iż odsetki w kolejnym okresie naliczane są od podstawy stanowiącej kapitał wraz z odsetkami naliczonymi w okresach poprzednich. W przykładzie kapitał początkowy wynosi 100 zł, a oprocentowanie wynosi 20% w skali roku. Teraz pokażę to samo wyliczenie, ale z zastosowaniem wzoru na kapitalizację odsetek. Zwróć uwagę, że liczba występująca w potędze to numer kolejnego okresu oraz że podstawą do wyliczeń jest kapitał początkowy, czyli 100 zł. Dyskontowanie to nic innego jak operacja odwrotna do kapitalizacji. Jeśli znamy stopę procentową i okres kapitalizacji, możemy szybko określić kapitał początkowy. Teraz stworzę harmonogram kredytu, którego wartość wyniosła 500 zł. Spłacony zostanie w 5 ratach po 100 zł wraz z odsetkami o stałej wartości 20 zł w każdym okresie. Obliczam teraz wewnętrzną stopę zwrotu IRR, czyli oprocentowanie, które zrównuje zdyskontowane przepływy pieniężne z wartością przepływu początkowego. Pamiętaj, aby zaznaczyć cały obszar przepływów pieniężnych.
Teraz ręcznie dyskontuję przyszłe przepływy pieniężne. Wykorzystuję wyliczoną wewnętrzną stopę zwrotu IRR oraz w potędze używam liczby odpowiadającej konkretnemu okresowi. Jak widzisz, wartość zdyskontowanych przyszłych przepływów pieniężnych wynosi 500 zł i jest równa kwocie zaciągniętego kredytu. Pokażę Tobie, jak usprawnić proces obliczeń przy wykorzystaniu funkcji NPV. W parametrach tej funkcji wskazuję stopę jako wyliczoną wartość IRR, a jako wartości zaznaczam te przepływy, które będę dyskontował. Jak widzisz, wyliczenie z wykorzystaniem funkcji NPV jest zgodne z wyliczeniem ręcznym. Kolejny etap to dyskontowanie na dowolnie wybrany dzień. Zaprezentowany przykład to harmonogram spłaty kredytu w wysokości 7000 zł, który zostanie zaciągnięty 8 czerwca 2012 roku. W tym samym dniu pobrano prowizję w wysokości 200 zł. Oprocentowanie wynosi 10% w skali roku. Kredyt spłacany będzie w 7 ratach po 1000 zł wraz z odsetkami. Terminy spłat zostały ustalone nietypowo. Kredytobiorca dotrzymał terminów spłaty rat. Ustalamy, że dniem bilansowym będzie 31 sierpień 2012 roku. Na ten dzień wycenimy kredyt w skorygowanej cenie nabycia. Pamiętaj, aby wartość przepływu w tym dniu wynosiła 0. To jest bardzo ważne. Następnie kopiuję przepływy pieniężne po dniu bilansowym oraz ich daty.
Teraz obliczam wewnętrzną stopę zwrotu XIRR, korzystając z funkcji arkusza. Funkcję XIRR stosuję zamiast funkcji IRR, ponieważ okresy płatności nie są równomiernie rozłożone w czasie. W parametrach funkcji XIRR jako wartości wskazuję wszystkie przepływy pieniężne, te przed i te po dacie bilansowej oraz daty tych przepływów. Kolejny etap to wyliczenie skorygowanej ceny nabycia na dzień 31 sierpnia 2012 roku. Korzystam z funkcji XNPV, która podobnie jak funkcja XIRR wymagana jest dla przepływów o nieregularnych terminach płatności. W parametrach funkcji XNPV jako stopę zaznaczam wyliczoną wartość XIRR, jako wartości wskazuję przepływy pieniężne po dacie bilansowej wraz z zerowym przepływem w dniu bilansowym oraz daty tych przepływów. I gotowe. Oczywiście jeszcze wyliczenia ręczne, aby udowodnić, że funkcje w arkuszu działają prawidłowo. Najpierw obliczam faktyczny okres między dniem bilansowym a datami poszczególnych przyszłych przepływów. Dyskontuję teraz przyszłe przepływy pieniężne występujące po dniu bilansowym, stosując wcześniej wyliczoną wewnętrzną stopę zwrotu, czyli XIRR. Zwróć uwagę, że w potędze podaję liczbę dni dzieloną przez 365. Teraz mogę porównać wartość bilansową z wyliczoną dwoma metodami wartością w skorygowanej cenie nabycia. W tym przypadku księgowa wartość zobowiązania wynosi 4000 zł, a wyceniona wartość w skorygowanej cenie nabycia 3966 zł i 22 grosze.
Oznacza to, że musimy zmniejszyć zobowiązanie o 33,78 zł, a drugostronnie zaksięgować tą wartość na przychodach finansowych. Pokażę teraz automatyczny arkusz kalkulacyjny do wyliczania skorygowanej ceny nabycia na wyznaczony dzień bilansowy. Wystarczy uzupełnić wymagane dane, takie jak oprocentowanie długu, daty przepływów pieniężnych i kwoty spłaconych rat kapitałowych. Arkusz sam wyliczy prawidłowe odsetki, ale można także ręcznie wprowadzić ich wartość. Należy pamiętać, aby wartość rat kapitałowych zrównała się z wartością zaciągniętego długu. Przepływy pieniężne przed datą bilansową powinny być realne i wynikać z faktycznie przeprowadzonych operacji. Natomiast przepływy po dniu bilansowym powinny wynikać z harmonogramu planu spłaty. Na zakończenie podajemy księgową wartość zobowiązania i otrzymujemy wskazówkę, jakiego księgowania należy dokonać, aby pozycja bilansowa została doprowadzona do wartości w skorygowanej cenie nabycia. Spójrz, można dowolnie modyfikować arkusz, na przykład kredytobiorca nie spłaca całości dwóch pierwszych rat kapitałowych i reguluje niedopłatę dopiero w ostatniej racie. Należy jeszcze zmienić księgową wartość długu i gotowe. Sprawdź, jakie należy dokonać księgowanie w związku z wyceną pozycji w skorygowanej cenie nabycia.